Powiedziałbym, że nakręca nas radość i ciekawość tworzenia. Znaleźliśmy własny sposób, żeby połączyć chemię i biotechnologię. I jednym z naszych ostatnich dzieci jest system do analizy mikroplastików w szeroko rozumianych matrycach, z którymi mamy do czynienia w wodzie, w żywności, w kosmetykach.
Mikroplastiki są problemem, który od początku do końca wygenerował człowiek. Mikroplastiki to są cząstki, cząstki tworzyw sztucznych, wszelakich, gumy, tworzyw opakowaniowych, części samochodowych, które uległy stopniowemu rozdrobnieniu w środowisku od rozmiarów centymetrowych, skali makro, przez skalę mikro, czyli mamy mikrometrową, aż po skalę nano, czyli pył, który niemalże jest niewidoczny nawet pod najsilniejszymi mikroskopami. W naszej firmie w oparciu o sprzęty, o których istnieniu wiedzieliśmy, w oparciu o literaturę, udało się stworzyć technikę, która połączyła wszelakie informacje dotyczące sposobów analizy mikroplastików i uczyniliśmy to jako pierwsi na świecie. Opracowaliśmy całą technikę, począwszy od poboru próbek, poprzez ich obróbkę, aż po sam proces analizy i interpretacji wyników, pozwalającą na zarówno stwierdzenie obecności bądź nie mikroplastików, stwierdzenie rodzajów mikroplastików, z jakimi mamy do czynienia, ale najważniejszą informacją dla nas są ilości, bo jesteśmy w stanie powiedzieć, w danej mieszaninie, w danej próbce, w danej objętości wody, gleby, powietrza znajduje się konkretna ilość materiałów o konkretnej charakterystyce, materiałów, które potencjalnie nam zaszkodzą, materiałów, które będą się gdzieś dalej przenosiły.
Myśmy mieli technologię, mieliśmy pomysł, natomiast potrzebowaliśmy do tego urządzenia, którego można dotknąć, na którym można tą technologię prowadzić w dużej skali. W związku z tym potrzebne były pieniądze rzędu 900 tysięcy. To jest mniej więcej zysk, jaki spółka generuje w ciągu roku, czyli bardzo dużo w naszej skali. Zdecydowaliśmy się na ten kredyt technologiczny po to, żeby wykonać swego rodzaju skok, to znaczy być może po 3, po 4 latach uzbieralibyśmy te pieniądze, ale mogłoby się okazać, że to już za późno, że ktoś już wdrożył taką technologię i przez te parę lat nie zarabialibyśmy na niej, albo bylibyśmy w bardzo trudnej sytuacji konkurencyjnej. W naszym rozumieniu, czy takim biznesowym rozumieniu, jest to oczywiście dotacja. Jak najbardziej uważam, że ten produkt jest dla takich firm jak nasza i daje im tego przysłowiowego kopa. Na pewno stają się bardziej innowacyjni, bardziej konkurencyjni w wymiarze i Polski, i Europy, i prawdopodobnie świata. Pro-Environment to firma, która w swoim DNA ma dbałość o środowisko, szeroko rozumiane środowisko, w jakim żyjemy. I jednym z jego przejawów jest projekt, który dzięki temu dofinansowaniu zrealizowaliśmy. I głęboko wierzymy w to, że będziemy mogli wpływać na jakość tego środowiska w przyszłości.